Jakiś czas temu dostałam paczkę od Wielorybich Rzeczy i od razu stwierdziłam, że to jest idealna okazja do stworzenia czegoś nowego. Plan był prosty: przetestować nowe materiały i zrobić z tego vlog. A co z tego wyszło? Sami zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Dzień zaczęłam na spokojnie. Wstałam, zjadłam śniadanie i jak to mam w zwyczaju, rozwiązałam kilka krzyżówek, bo nic tak nie rozgrzewa mózgu jak poranne łamigłówki. Po śniadaniu od razu wróciłam do mojego pokoju i wyciągnęłam szkicownik, zestaw ołówków oraz dwa ołówki przedpremierowe, które również dostałam, no i oczywiście kawę. W pierwszej kolejności przetestowałam ołówki i szkicownik. Zrobiłam swatche ołówków, czyli mówiąc tak po ludzku, testowałam każdy ołówek, zmieniałam nacisk i sprawdzałam, jak się zachowuje na papierze. Na końcu jeszcze pokazuję, jak to wygląda pod światło. Mienią się, no ale jak to ołówki. Powiem szczerze, że przyjemnie mi się nim pracowało i nie miałam z nim jakichś takich problemów podczas rysowania i tutaj jak najbardziej uważam, że jakość jest świetna w stosunku do ceny. Ale jedyne, co zauważyłam, że podpisy twardości na ołówkach były tylko z jednej strony. No i przez to musiałam się pilnować, żeby odkładać te ołówki napisem do góry. A jeśli tak nie robiłam, to potem szperałam w ołówkach, szukając odpowiedniego. Ale jeśli chodzi o sam komfort rysowania, no to wypadły tutaj naprawdę wzorowo. Po tej intensywnej sesji rysunkowej zrobiłam sobie krótką przerwę i wyszłam z mojego studio, aka mojej nory. <laughs> Zabrałam kubek po kawie, jeszcze wzięłam banana na drogę i napisałam wpis na bloga. A potem oczywiście kolejne obowiązki, czyli czas doić krowy. Przebrałam się w strój do zadań wiejskich, czyli czapka, kalosze i Mika, która plącze mi się przy nodze. Najpierw dojenie krów, potem jeszcze szybkie odwiedziny u kur, czyli obserwowanie życia kurczaków, są takie urocze, <laughs> a następnie zbieranie jajek. Wchodząc do kurnika zauważyłam, że już niektóre kury sobie przygotowywały się do spania, natomiast ja szybciutko tylko zebrałam te jajka i poleciałam dalej do domu na kolejną część dzisiejszych testów. W domu stwierdziłam, że zjem lody. Przy tym połamałam wafelek, ale jakoś odratowałam sytuację. Do tego tak zwlekałam z rozpoczęciem pracy, że rozwiązałam jeszcze dwie strony krzyżówek, położyłam się, a potem jeszcze zjadłam kolację.
No dobra, ale finalnie zaczęłam część drugą dzisiejszych testów, czyli malowanie. Najpierw przetestowałam farby. Zrobiłam próbki w szkicowniku, potem jeszcze prosty gradient z wykorzystaniem wszystkich kolorów. I muszę przyznać, że kolory są świetnie nasycone i mają bardzo dobre krycie. Choć żółty zauważyłam, że jest nieco mniej kryjący, ale błysk wszystkich farb, no zarąbisty, naprawdę. <laughs> To są właśnie farby Pro z tej firmy i one się tym charakteryzują, że są z połyskiem. I naprawdę podobnie połyskują jak farby olejne, może nie aż tak intensywnie, ale jeśli ktoś lubi połysk farb olejnych, ale nie lubi ich długiego schnięcia, to wydaje mi się, że to jest świetna alternatywa, bo po wyschnięciu naprawdę ładnie się mienią, jest to przyjemne dla oka. Dobra, co ja tu będę się rozdrabniać? Czas na prawdziwy obraz. Na te potrzeby wybrałam okrągłe, panelowe płótno. Potem wymieszałam farby, rozprowadziłam je szpachelką i wyrównałam pędzlem. No i zrobiłam podmalówkę. I wtedy dotarło do mnie, że jestem zbyt zmęczona, żeby to dziś skończyć. Więc odłożyłam pędzel, wzięłam dziennik i zapisałam kilka myśli, odhaczyłam zadania, a dzień z wielorybimi rzeczami przeciągnął się na półtora dnia. Następnego rana wróciłam od razu do malowania. Na początku stwierdziłam, że kurde, strasznie szkoda, że nie ma jakiegoś takiego ciemnego niebieskiego, coś jak ultramaryna, bo ja zwykle używam właśnie tych trzech podstawowych kolorów e, oraz białego i z nich tworzę wszystkie inne. I spokojnie dałam radę bez tej ultramaryny i jeśli potrzebowałam jakichś kolorów, jakichkolwiek, to naprawdę dało się je stworzyć w inny sposób, a ten, który był w tubce, taki piękny, błękitny kolor, dosłownie nakładałam prosto z tubki w niektórych miejscach. No tak śliczny on jest. Ogólnie stwierdzam, że fajnie mi się malowało tymi farbami. Ostatnio widziałam taki tutorial, jak namalować błyski na wodzie i pomyślałam, że w sumie to spróbuję na tym obrazie to zrobić. No i tak mi się spodobało, że po prostu miałam ochotę calutki obraz wypełnić tymi błyskami. No takiego uroku one dodają obrazowi, że wygląda teraz dużo lepiej. No i spójrzcie sami, jak to ładnie się połyskuje. Zarówno paletka, jak i cały obraz. Okej, teraz czas na punkt kulminacyjny, czyli podsumowanie.
Ołówki. Ogólnie wypadły świetnie, choć to oznaczenie tylko z jednej strony czasami wybijało mnie z rytmu. Ale jeśli chodzi o całokształt, to, to zdały test naprawdę bardzo dobrze. Farby. Błyszczące, piękne, nasycone kolory. Na początku brakowało mi jakiegoś ciemniejszego niebieskiego, jak już wspomniałam wcześniej, ale taki wachlarz kolorystyczny sprawił, że na spokojnie uzyskałam wszystkie potrzebne mi kolory. A więc również dobrze wypadły. Płótno bez zastrzeżeń, też nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Dobre, bardzo dobre, serio. Wykonanie świetne, nic mi tam nie odstawało, nic mi się nie psuło, malowało się świetnie. <laughs> Szkicownik. Piękny, minimalistyczny, dobrze leży w ręce i ten brak sprężyny z jednej strony nadaje takiego prostego, delikatnego wyglądu, no a z drugiej strony sprawia, że kartki trzeba było zaginać przy ich przewracaniu, a po zamknięciu szkicownika kartki odstają. Ale tutaj wpadłam na patent z gumką do włosów, więc po problemie. <laughs> Szpachelki. Tutaj ciężko w sumie mi określić, nieco sztywniejsze niż moje dotychczasowe, ale solidne. Pędzelki. Ultra miękkie. <laughs> I dobrze się nimi malowało i stwierdzam, że to chyba są moje nowe faworyty. I to tak serio, serio, bez ściemniania. Nie gubią włosia i dobrze się nimi pracuje. Jeśli nadal to oglądasz, to wow, naprawdę to podziwiam i dziękuję serdecznie. Również dziękuję za spędzenie tego dnia ze mną. Mam nadzieję, że było miło i że Cię nie zanudziłam. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! <laughs>